Siema, dzisiaj na szybko filmik krótki z rozpakowywania paczki od użytkownika, a właściwie nawet użytkowniczki terrarium.pl, w sumie teraz terrarium.pl, Mangusta. W paczce powinny być karaczany szare w ilości 400 sztuk. Żyją. A czy jest 400 sztuk, to już ja nie będę tego liczył. Chociaż tu widzę dużo trupów jest. Za gęsto upchane. No nic, dobra. Tyle na dzisiaj, to sobie zaraz spokojnie rozpakuję, sprawdzę. I jak coś, to napiszę w komentarzach pod filmem. Na razie.